Cześć, tu Chris, Serducho do Strzelania. Słuchajcie, jestem dzisiaj w siedzibie firmy Umarex w Austrii. E, Wam może Umarex kojarzyć się z wiatrówkami, natomiast to jest tak naprawdę wielka firma. Patrzcie, jak tu ładnie. To jest tak naprawdę wielka firma, która y, między innymi wykupiła Walthera. I możemy dzisiaj zobaczyć kilka rzeczy, e, które mają w swojej ofercie. Tak jak mówiłem, mają całą masę Waltherów. To są wersje myśliwskie. Łącznie z takim cudem.
Servus, grüß dich. Ja.
Full size vintage, tegoroczny model. No, cena widzicie. Niecałe sześć tysięcy euro. Jak widzicie, z wiatrówek nie wyszli. Jeszcze e, dużo ich jest, ale cała masa innego sprzętu. Tutaj w ogóle mają magazyn. To jest impreza głównie dla przedstawicieli, dla współpracujących sklepów, także nie ma tutaj jakichś zwiedzających.